Witam Was, nazywam się Paweł Szymański i zapraszam wszystkich do garncarni na Mazurach. Około dwudziestu pięciu lat temu miałem w życiu taki epizod, że stałem się bezrobotnym. Poszedłem do muzeum i mówię: pani dyrektor, jakąś pracę, a że mój dziadek był cieślą, więc miałem nadzieję, że przy budującym się ówcześnie skansenie dostanę posadę cieśli. I pani dyrektor tak ulitowała się nade mną i mówi: pan zostanie garncarzem. Później już trochę standardowo, pierwsze kursy w Muzeum Kultury Ludowej w Węgorzewie. Następnie zostałem oddelegowany do Kurszyn na Litwie, żeby umiędzynarodowić sympozjum garncarskie. Tam poznałem mojego mistrza przyszłego Stanisława Awerkę, Litwina od czarnej ceramiki, i w, od tego momentu można powiedzieć, że już znałem swoją troszeczkę ścieżkę.
To jest bardzo trudne takie zmotywowanie się do siedzenia rzeczywiście kilka dni, no bo my tu pracujemy na glinie z szamotem, która jest właśnie z piaskiem. I po kilku dniach to wygląda tak, że ja mam całe pozdzierane ręce, już nie czuję po prostu e, żadnych odcisków na palcach i trzeba się zmusić, żeby właśnie doskonalić tą technikę. Ciągle coś nie wychodzi i naprawdę trzeba się z tym pogodzić i po prostu działać i dalej się uczyć.
Hania uczestniczyła nie tylko w działaniach związanych z projektem, ale po prostu też jakby w życiu garncarni, czyli poznała wszystko też to, co składa się na funkcjonowanie takiego pomysłu na życie. Takim momentem, myślę, że przełomowym i dla Hani, i dla mnie to było to, że wow, zaczęło wychodzić na kole. To jest to, że jak była w stanie zrobić pierwsze naczynie kompletnie, że ja już się nie dotykałem do tego, tylko to były właśnie te trójnóżki, znaczy grapeny takie nieduże, ale był to grapen, który zrobiła całkowicie samodzielnie. Niesamowitą frajdę jej sprawiło to, że mogła usmażyć swojego pierwszego placka na patelni, czyli patelnia, którą sama zrobiła i sama tego placka usmażyła.
Moi znajomi nie są raczej zdziwieni tym, że ja mm, lepię garnki, powiedzmy, e, ponieważ e, od zawsze byłam dosyć kreatywna i jak im powiedziałam właśnie, że tutaj wyjeżdżam często do tej garncarni, to mnie bardzo w tym wspierają. I często właśnie chcą, żebym im wysyłała na przykład jakieś zdjęcia, co robię, albo na przykład żebym im w prezencie zrobił jakiś kubeczek, czy coś w tym stylu.
No, w moim przypadku miejsce, w którym się żyje, dość silnie oddziałuje na to, co wykonuję, z tego względu, że mnie osobiście zawsze y, pociągała taka działalność polegająca na sklejaniu starego z nowym. I to tutaj robię. To cały, cały ten okres dwudziestu pięciu lat w przeróżnych kontekstach i badawczych, naukowych, i dydaktycznych, bo y, ostatnimi laty już pracownia niewiele produkuje w sensie takiej masowej produkcji. Bardziej zajmujemy się uczeniem ludzi technik, technologii y, i jakby no, śmieję się, że więcej żeśmy ostatnio wyprodukowali garncarzy niż garnków.
W pracy mojego mistrza najbardziej chyba imponują mi te wszystkie umiejętności, jakie posiada, bo jednak przez tyle lat e, rzeczywiście ćwiczył to garncarstwo i cudownie mu to wychodzi.
No wiedzę warto jest przekazywać dlatego, żeby mieć po prostu takie dziecię w ceramice. Hania.